Cześć! W tym materiale pokażę Ci wiadomości na komputerach w Arasaka Tower, dotyczące głównie programu Secure Your Soul. Dają one inne spojrzenie na to, co wiemy o nim z fabuły. Będą tu spoilery z endgame'u i zakończenia Arasaki, dlatego jeżeli nie skończyłeś Cyberpunka, wróć do materiału po jego przejściu. Na początek przypomnę, czym jest Secure Your Soul. Przy pomocy Soul Killera Arasaka tworzy cyfrowe kopie ludzi. Takie kopie mogą być zgrane na relic i przechowywane są w Mikoshi, którego punkt dostępowy znajduje się pod Arasaka Tower. Hanako Arasaka w rozmowie przez lalkę Proxy określiła Mikoshi jako fortecę danych z serwerami na stacjach orbitalnych. W prologu Korpa znajduje się drzazga o Morzu Chmur, gdzie Arasaka prowadzi różne badania. Przejdźmy teraz do wiadomości z wieży. Pierwsza drzazga nosi tytuł Klienci VIP Secure Your Soul. Możemy w niej zobaczyć, że są to wpływowi ludzie, tacy jak dyrektor Petrochemu czy pracownik biotechniki. Pełna digitalizacja oznacza pewnie wypalenie Soul Killerem. Zażyczono sobie ich backupy, czyli kopie zapasowe engramów. I co ciekawe, Arasaka robi też kopie zapasowe dla siebie, bez wiedzy klienta. Tego można było też dowiedzieć się po zakończeniu, gdzie atakujemy Arasaka Tower. W radiu jest mowa o utracie pozycji przez to, że Arasaka wykorzystywała engramy do własnych celów. Drugi screen zawiera wiadomości na komputerze o raporcie 11 Secure Your Soul. Pokazuje to, jak przebiega procedura tworzenia engramu. Przeczytać tu możemy, że podczas procedury nastąpiło zaburzenie systemów chłodzenia, a później doszło do przeciążenia rdzeni. Jest o tym inny raport, który wyświetlę później. I tutaj musimy się zatrzymać, bo rdzenie znajdują się pod Arasaka Tower, tam gdzie walczymy z Adamem Smasherem. Czyli procedura tworzenia reliku odbywa się właśnie tam przy użyciu tych rdzeni. Przypadek 215 również jest ciekawy. Stwierdzono w nim jakąś anomalię, usunięto konstrukt i zbudowano go od nowa. Przypadek 218 podaje informację, że konstrukt został wyciągnięty na zewnętrzny nośnik. Na innym komputerze znajdziemy raport o nieprawidłowej kalibracji rdzenia trzeciego, który miał być przyczyną problemów. Znajduje się tam też odpowiedź na zapytanie o Secure Your Soul. Kolejny komputer przedstawia sprawę wyciągania danych z konstruktu. W drzazdze dotyczącej programu i klientów VIP przeczytamy, że konstrukty podawane są ekstrakcji danych, kopiowaniu i modyfikacji. Arasaka może modyfikować i odtwarzać konstrukty pod wieżą. Mogliśmy to zobaczyć podczas rozmowy z Saburo Arasaką i Jackiem. Teraz przejdźmy do mojej teorii. Według mnie zakończenie Arasaki to symulacja wytworzona pod wieżą Arasaka Tower. Oczywiście nie musisz się z tym zgadzać. Co ciekawe, w książce Cyberpunk Red można przeczytać, że Hanako jest bardzo dobrym netrunnerem i współpracowała nad pracami Soul Killera, a w grze nie jest to wspomniane. Nie zapominajmy jednak, że Secure Your Soul i Soul Killer dotyczą nieistniejącej technologii. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!